Maryla, tak kochałam.
Złamałam w życiu kilka męskich serc.
Byliśmy parą przez 3 lata.
Żona Daniela wpadła w szał. Łup, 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 łup. Daniel!
Było pięknie.
A my cicho jak myszki.
Za Marylę.
Premiera w Boże Narodzenie o 21:00 w Jedynce.
Chcesz uniknąć nietrafionych prezentów? Na święta podaruj bliskim zdrapki Lotto.
W świątecznej puli
ponad 500 milionów złotych do zdrapania.
Od Lotto. <laughs> Na szczęście.
Po każdym party jest after party. Orial After Party. Zasila mięśnie i mózg.
Masz ochotę na steka, chrupiącego kurczaka albo orzeszki? Corega Max Osłona to maksymalne mocowanie oraz 5 razy bardziej skuteczna ochrona przed drobinkami pod protezą. Dla większej przyjemności z jedzenia. Corega Max Osłona. Numer 1 rekomendacji dentystów w Polsce. Posmakuj pełni świąt z Corega. Kup ulubiony produkt, zachowaj paragon i wygrywaj.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 45 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Odporność wynika głównie ze zdrowego stylu życia. Multiwitaminy Centrum zawierają witaminę C, cynk i podwójną dawkę witaminy D. Wzmacniają Twoją odporność i dają zastrzyk energii każdego dnia. Wypróbuj Centrum stworzone na miarę Twoich potrzeb.
Prawdziwym, tradycyjnym smakiem możesz delektować się cały rok. Zarówno ze sklepu, jak i z gospodarstwa. To ten sam pyszny karp z czystych, lokalnych stawów. Postaw na to, co zdrowe i naturalne. Wybierz karpia i częstuj nim swoich najbliższych. Szczególnie w te święta. Karp. Zdrowy z natury.
Pamiętasz, co zrobiłeś z bombkami?
Pamiętam.
Całe szczęście w Castoramie znajdziesz moc świątecznych dekoracji. W tym dorodną jodłę kaukaską jedynie za 59,98. Przyjdź do sklepu Castorama do 24 grudnia i odbierz 50 zł na karcie podarunkowej przy zakupie choinki czy dekoracji świątecznych za minimum 400 zł. Szczegóły promocji w regulaminie na castorama.pl.
Już od pierwszych objawów sięgam po Theraflu Extra Grip.
Zmniejsza objawy i pomaga nawadniać organizm. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Theraflu Extra Grip.
Hopy! Gąsienica suskie trafił! A gdzie dudki?
A Zakopane? W kumulacji Lotto do wygrania 4 miliony złotych. Lotto. Miliony kręcą każdego.
Sponsorem programu jest producent kremu Dolgit, leku na bóle mięśni i stawów.
Na program zaprasza sponsor, producent nowego leku na zgagę i niestrawność famotydyna Ranigast.
Sponsorem programu jest producent cukierków i gum do żucia Mentos.